Przyjedź, no chociaż na Wigilię, tak dawno nie byłaś. No, chcemy wam coś bardzo ważnego powiedzieć z Dorotą.
Ho, ho, ho! Czy są to jakieś grzeczne dzieci? Tatuś? Halo? Przyszłam zgłosić zaginięcie rodziny. Drzwi były otwarte, a ich nie ma.
Podkomisarz Filip Zachara, Centrum Poszukiwań Osób Zaginionych, KGP.
Zamierza pan ich szukać sam?
Tak.
Co to jest?
Może pani mi pomóc w śledztwie albo biegać po lesie i zadeptywać ślady.
Dlatego, że są święta, muszę się męczyć z kretynem.
Nie jestem kretynem. Mam zespół Aspergera.
Błagam was. Wróćcie do mnie, proszę. Każdego dnia maleje szansa na ich odnalezienie. Olek z kimś czatował, nie wiem z kim.
Przesłałem wam zdjęcie tego faceta, który kręcił się koło szkoły.
To jest moja rodzina, Filip, no.
To jest moje śledztwo.
W tej chwili ma pani tylko nas.
Jezus Maria. To jest krew? Co tutaj się stało?
Musi się pani przygotować na najgorszy wariant.
Pan kłamie.
Jakiś dureń po prostu chciał cię nastraszyć i tyle.
Ale ona zawsze wie, jak go podejść.
Tak, wyłowiliśmy ciało.
Pray for sweet salvation as the gloaming slowly creeps. Comes while you are sleeping until nothing's what it seems. There's nothing to believe. Oh, oh. Something wicked this way comes. Something wicked this way comes. It's been around since time begun. A million times around the sun. Something wicked this way comes.